Pan Jezus niech będzie pochwalony, kochani. Witam Was bardzo serdecznie z tego miejsca. Z tego miejsca dzisiaj Wam posyłam Słowo Boże, ten komentarz. Jesteśmy w cudownym miejscu, które nazywa się Pompeje, miejsce Matki Bożej. I chociaż dzisiaj jest trochę pochmurno i pada, no to przecież słońce i światło przychodzi ze Słowa Bożego. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić do takiej medytacji szczególnej. Kiedyś to słowo otworzyło mi się takim słowem klucz, a mianowicie słowem, które kiedyś medytował to słowo kiedyś ksiądz arcybiskup Grzegorz Ryś i on w takim kluczu, że mówił o tych rozdarciach i że to rozdarcie to jest, tam jest dosłownie użyte słowo schizma. To słowo schizma, kochani, jest bardzo ważne w takich dwóch aspektach. Chciałbym dzisiaj porozmawiać o tym słowie. Po pierwsze, chciałbym dzisiaj wskazać na taką rzecz, że w każdym z nas może być taka schizma, takie wewnętrzne, duchowe rozdarcie. Zobaczcie, jak bardzo często zdarza się w naszym życiu, że my mamy serce podzielone, ponieważ żyje w nas stary człowiek, ale też w jakiś sposób chcielibyśmy się uwolnić od tego starego człowieka i chcielibyśmy smakować życie nowe. I jak bardzo często jest tak, że my właśnie próbujemy tak po swojemu, to znaczy trochę to życie stare zachować i trochę, nie wiem, czegoś nowego. Na przykład, nie wiem, podoba nam się jakiś grzech, jakieś przyzwyczajenie, coś, co jest sprzeczne z tym, czego chce od nas Pan Bóg, ale mimo wszystko myślimy sobie tak, troszkę zmienię swoje życie, troszkę dołożę jakąś modlitwę, troszkę, nie wiem, jakieś przyzwyczajenia, trochę będę robił fajnych, wielkich rzeczy w moim życiu, nie wiem, jakiś wolontariat i wszystko się poukłada. Kochani, Pan Jezus mówi jasno, to się nie poukłada, to nie ma prawa y, się wydarzyć, będzie jeszcze gorzej. Y, to dobro, które, które będziesz chciał w swoim życiu, nie wiem, jakoś włożyć w swoje życie, to dobro, to dobro się popsuje, jeżeli nie nastąpi całkowita wewnętrzna twoja przemiana. Druga rzecz, kochani, my jesteśmy w takim szczególnym czasie, jesteśmy w styczniu, nie wiem, czy wiecie, ale właśnie w tym tygodniu zaczyna się y, taki szczególny czas modlitw o jedność chrześcijan. To jest naprawdę przepiękny czas. Modlimy się o jedność chrześcijan, ponieważ nasz Kościół, y, Kościół chrześcijański jest dzisiaj, no właśnie, jest jeden Kościół, wyznajemy jeden Kościół w naszym credo, ale jest Kościołem podzielonym. Jest Kościołem braci podzielonych. Teraz jak właśnie, jak odnowić Kościół? Dlaczego ten Kościół jest podzielony? Dlaczego ten Kościół jest rozdarty? Nie dlatego, że jest stary ten Kościół, dlatego, że ma dwadzieścia wieków, ale dlatego, że w nas jest stary człowiek i ta odmiana, my się możemy modlić o jedność Kościoła, możemy powtarzać te słowa Panie spraw, aby byli jedno ciągle, jak refren, ale jeżeli nie odnowi się w nas stary człowiek, jeżeli w nas nie zamieszka nowy człowiek, to do niczego to nie doprowadzi. Tu chodzi o taką wewnętrzną przemianę każdego i każdej z nas. Chodzi o to, żeby umarł w nas nowy człowiek, żeby nie przeszywać do starego, do starego płótna czegoś nowego, żeby, ponieważ to do niczego nie doprowadzi. Chodzi o taką całkowitą naszą wewnętrzną przemianę.
My bardzo często przeżywamy ten tydzień modlitw o jedność chrześcijan w takim właśnie złym duchu. To znaczy w takim duchu, że nie wiem, ja tutaj w kościele, nie wiem, rzymskim zaśpiewam akatyst, albo nie wiem, pójdę do kościoła grekokatolickiego i zaśpiewam na przykład Kyrie eleison łacińskie. Tu nie chodzi o to, żeby właśnie gdzieś tam przyszyć jakiś kawałek czegoś innego. Chodzi o to, żeby dać się wewnętrznie przemienić słowu. Ale jest jeszcze jedna, kochani, rzecz w tym słowie, a mianowicie jest takie słowo, że ym, tam jest takie, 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 taki, taki konflikt, takie słowo, y, że ym, uczniowie ym, Jana, uczniowie faryzeuszy patrzą na uczniów Jezusa i właśnie dziwią się, ponieważ chodzi tutaj, że ym, zastanawiają się, czego, co robić, a czego nie robić, kochani. Zobaczcie, kochani, Pan Jezus mówi nam bardzo jasno, żeby nie zastanawiać się, żeby nie wychodzić od takiego pytania, co robić, czego nie robić w naszym życiu, ale chodzi o to, żeby, żeby skupić się i tutaj Pan Jezus mówi o gościu, gościach weselnych i mówi o oblubieńcu. To znaczy tak, ci uczniowie na przykład Jana, ci uczniowie faryzeuszy mieli taki, takie właśnie założenie, co zrobić, żeby być lepszym w życiu. Dopóki ty koncentrujesz się tylko na tym, żeby być lepszym w życiu, żeby, żeby jakoś, nie wiem, ym, moralnie być lepszym, czyli koncentrujesz się na samym sobie, na tym, czego ci brakuje, żeby być, nie wiem, lepszym, żeby się lepiej poczuć, to Pan Jezus mówi, to do niczego nie doprowadzi. Taka wiara do niczego nie doprowadzi. Zdecyduj się na coś zupełnie innego. Zdecyduj się na relację miłości. Zauważmy, że Jezus mówi o tej relacji oblubieńczej. To znaczy, yy, ja na przykład chcę poprawić swoje życie nie dlatego, żebym się czuł lepiej, żebym miał, nie wiem, lepsze poczucie, yy, może, nie wiem, większą samoocenę i tak dalej. Czyli nie koncentruję się na samym sobie, ale koncentruję się na Panu Jezusie. Koncentruję się na tym, czego, yy, na tym, yy, na tym, że na przykład mój grzech może Jemu powodować ból. Kochani, zmieniamy starego człowieka, próbujemy żyć nowym życiem, próbujemy się całkowicie zmienić, no żeby właśnie, żeby nowe zawsze było nowe, żeby nasze życie było świeże. I z tego miejsca, tam za plecami widzicie, nie? Tam jest Sanktuarium Matki Bożej ym, Pompejańskiej. Zanim wam pobłogosławię, zapraszam was do krótkiej modlitwy tutaj, do zawierzenia się Matce Bożej. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. I na cały ten dzień niech Pan błogosławi. Dobrego i świętego dnia.